Witam serdecznie wszystkich czytelników mojego bloga, bloga, moich widzów na kanale YouTube. Z tej strony Robert Ważyński. Witam Was w poniedziałkowy poranek, siódmego maja, po długim weekendzie. Budzimy się do pracy, z radością wyszliśmy do naszych firm, do naszych biurek, do naszych stanowisk pracy i rozpoczęliśmy budowanie lepszego jutra, lepszej Polski. Natomiast no jaka ma być ta Polska, kochani? Dlaczego pytam? No jaka ma być? Kiedy jestem świeżo po relacjach prasowych, po oglądaniu telewizji podczas długiego weekendu i zauważyłem, że piosenką naszej reprezentacji na Euro dwa tysiące dwanaście ma być Koko Koko Euro Spoko. Słuchajcie, no mam takie mieszane uczucia. Z jednej strony mam to gdzieś po prostu, jaka piosenka będzie towarzyszyć naszym piłkarzom. Z drugiej strony gdzieś chodzi mi po głowie, że to chyba <laughs> kurna po prostu jednak le-, lekki obciach jest ta piosenka. No ale potem pomyślałem sobie, kurczę, obciach obciachem, no ale ktoś tą piosenkę, ktoś tę piosenkę wybrał, prawda? Ktoś zadecydował, tak, chcę, żeby była to nasza piosenka na Euro dwa tysiące dwanaście. Teraz po-, pozostaje pytanie, kto? Proszę, nazwiska konkretnie. Czy to był Adamiak Adam, czy Adamiak Krzysztof, czy stara Adamiakowa? No nie mam zielonego pojęcia. Natomiast myślę sobie, że mamy taką piosenkę, jaką mamy społeczność? Nie. Jakich mamy widzów tego typu programów, tak? A z drugiej strony, może ludzie się po prostu wkurzyli na te stare, odgrzewane kotlety w stylu Wilki. Idziemy na mecz! Idziemy na mecz! A ja mówię precz. I rzeczywiście wybrałem Jarzębinę i Euro spoko. Znaczy nie, nie, ja nie, nie dzwoniłem, nie es em esowałem, absolutnie nie podejrzewajcie mnie o to. No natomiast mamy, mamy to, co mamy. I tak jak mówię, z jednej strony jakaś grupa ludzi tego typu programy ogląda, z drugiej strony może ta grupa ludzi zdenerwowała się i powiedziała: nie, nie chcemy Maryli Rodowicz, nie chcemy Norbiego, nie chcemy Wilków, kogo tam jeszcze. Nie oglądałem tego programu, ale od czasu do czasu jakieś tam migawki mi tam yy, się gdzieś pojawiały przed oczami, yy, kiedy skakałem po programach. No i to tyle takiego porannego, poniedziałkowego komentarza. Mamy koko, koko, euro spoko i, i, i trzymajcie się, kochani, tak? Pozdrawiam serdecznie, mówił Robert Ważyński.